Dziękuję bardzo. Panie dyrektorze, przede wszystkim chciałem bardzo podziękować za zaproszenie profesora Romana Prawocheńskiego do tej Galerii Zasłużonych i na zorganizowanie i zainicjowanie i zorganizowanie tej wystawy. To dla nas, dla rodziny wielkie przeżycie. Chcę powiedzieć, że nasza tu obecna rodzina to nie tylko bezpośredni wnukowie, czy wnuczka i wnuk, ale również troszkę boczne gałęzie. Tam na przykład po drugiej stronie tego słupa jest dziadek tu obecnego mojego kuzyna, są Świętorzeccy. Matka mojego dziadka była w domu Majewska, tu są <laughs> przedstawiciele rodziny Majewskich, także można powiedzieć, przyszło tu trochę, jak pan mówił, te rodziny były bardzo rozbudowane, zwłaszcza w tych tak zwanych ziemiach zabranych, to były olbrzymie klany i tutaj kilka osób z tego klanu jest. Bardzo serdecznie dziękuję. Chciałem powiedzieć, że rzeczywiście życie naszego dziadka to nie tylko hodowla koni. On się zajmował zresztą hodowlą świń, hodowlą owiec, bydła też. Był profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego przed wojną i po wojnie. W czasie wojny pracował i chwilę po wojnie i przed wojną w PINGW, czyli w Instytucie Naukowym profesora Jagiellońskiego w Puławach. Także był rzeczywiście takim guru hodowców koni w Polsce i to koni nie tylko dla celów wojskowo, powiedzmy, gospodarczych, ale również i sportowych. Także w związku z tym jego wtedy postać była znana na wszystkich, można powiedzieć, torach wyścigowych Polski na pewno. Te podręczniki, które tutaj są, pokazują, że wiedzę miał rozległą. Natomiast ja chciałem jeszcze zareklamować to, co pan dyrektor już reklamował, to znaczy tą książkę, wspomnienie. Przede wszystkim chciałem tutaj powitać panią redaktor Wandę Kossakowską-Ogorowską, która jest głównym redaktorem tej książki. To była trudna praca, nie tylko dlatego, że tam jest takie zdjęcie pierwszej strony tych rękopisów, że samo odczytanie rękopisu było sprawą taką prawie że kryptologiczną, bo trzeba było zobaczyć, co ten ołówek kopiowy tam zanotował, ale również język był bardzo skomplikowany, trudny. Zresztą we wstępie do tej książki my się usprawiedliwiamy, dlaczego akurat niektóre rzeczy pozostawiliśmy, niektóre nie. Ale nie chcę powiedzieć o formie tej książki, tylko raczej o jej treści. Mianowicie opisuję tutaj nie tylko życie mojego dziadka od roku, od właściwie życie rodzinne od powstania styczniowego, które rzeczywiście jego dziadka zabito, bo dał schronienie partii, jak to się mówiło, na jedną noc zresztą tylko i to wystarczyło. Jego ojciec stracił wtedy możliwość studiowania i tak dalej, no cała ta historia jest opisana, a kończy się Życie jeszcze nie kończyło się w tym momencie, na szczęście, ale ten pamiętnik kończy się w Sachsenhausen, gdzie Obserwant Sonderaktion Krakau z innymi profesorami uniwersytetu został w listopadzie 1939 roku przez Niemców z UJ-u wzięty do obozu koncentracyjnego. Więc to rzeczywiście jest coś. No i to jest napisane nie tylko jako wspomnienia tam hodowcy koni i tak dalej, ale jako uczestnika życia i rodzinnego, co jest bardzo tam interesujące, jest napisane, i takiego no, społecznego. Także bardzo zachęcam do kupna, chyba nie wiem, czy to jest do rozdania, do kupna. Uniwersytet Rolniczy to wydał z okazji w Krakowie, z okazji 60-lecia swojego istnienia pod koniec zeszłego roku. A na końcu chcę powiedzieć anegdotę, która jest tu umieszczona, mianowicie no, po wojnie, zaraz po wojnie w 1948 roku dziadek był formalnie profesorem UJ-u, bo wtedy jeszcze był Wydział Rolniczy na UJ-cie, ale z uwagi na burżuazyjne pochodzenie i tak dalej, i tak dalej, odsunięto go od kontaktów ze studentami. Nie wolno było się kontaktować ze studentami. Ziemianin jakiś tam, prawda, kiedyś i tak dalej. I tak było do momentu pierwszej wizyty rządu polskiego na Kremlu, to było w 1946 czy 1947 roku, było wielki przyjm. Towarzysz Stalin był jako gospodarz i był, oczywiście dziadka nie było, ale był minister rolnictwa wówczas. Nie wiem, czy to był Dobkocioł, czy poprzedni Leszczyński, nie pamiętam kto. I podszedł do tego ministra starszy pan, pełen tutaj z baretkami i tak dalej, a ja marszałek Budionny. Скажите, пожалуйста, przepraszam, że скажите, пожалуйста, а Roman Romanovich Prawocheński żyw или нет? No, конечно, жив. Ну, мой привет. <laughs> I nie tylko wrócił do kontaktów ze studentami, ale wkrótce dostał nawet krzyż kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. <laughs>